Siemanko, zdaję sobie sprawę, że mój poprzedni materiał dotyczący prawie zdobycia dwóch tysięcy run w trzydzieści sekund to dla Was za mało. Dlatego mój następny poradnik będzie dotyczył większej ilości run w o wiele mniejszym czasie. Ale żeby tego dokonać, żeby tam się dostać do tej miejscówki, musimy najpierw obić tego jegomościa, który znajduje się za tym teleportem. Dlatego ten materiał podzielę na dwie części. W pierwszej dowiecie się, jak znaleźć tego bossa, a w drugiej dowiecie się, jak łatwo go pokonać. Dlatego jeśli już wiecie, gdzie znajduje się ten boss, zachęcam Was do przewinięcia materiału. To na razie tyle tytułem wstępu, także zapraszam na materiał. Zacznijmy może od mapy, gdzie musimy się wybrać. Ja jestem tutaj oto w tym miejscu. My zaczynamy naszą przygodę oczywiście od tego miejsca, ale jeśli oglądaliście moje poprzednie poradniki i na przykład poprzedni poradnik, gdzie zabijaliśmy śpiącego smoka, to jest to właśnie ta miejscówka, te miejsce łaski. Także stąd dotąd macie tak naprawdę trzy minuty. Możecie również z mojego poprzedniego poradnika, czyli z tą kulą, której uzyskujecie dwa tysiące run w trzydzieści sekund. To jest właśnie tutaj te miejsce łaski. Jak widzicie, mimo wszystko to jest chwila, moment, żeby się tutaj dostać. No dobra, jesteśmy już na miejscu. Tak naprawdę nasza potyczka z bossem toczy się dokładnie na tamtej plaży. Ale musimy najpierw wejść do zamku, później windą na dół zostaniemy zsunięci, gdzie czeka na nas teleport, który nas teleportuje na tamtą plażę. I tam się właśnie nawalamy z tym bossem. Ale jak się dostać do tego zamku? Pewnie sobie myślicie, no kurczę, no idziecie do przodu, wchodzicie do zamku i tyle. No wszystko fajnie, zgadza się. Tylko że opcje są dwie, trudna i łatwa. Trudna jest taka, że przechodzicie przez całą armię wojska z katapultami tam na przodzie. Następnie macie potyczkę z dwoma bossami naraz, gdzie dla mojej tej postaci to było arcytrudne. I ja tego nie podołałem. Łatwa z kolei to ta, gdzie musimy troszkę polatać po mapie. Ale nie są to jakieś Himalaje trudności. I ta łatwa opcja odblokuje nam ten teleport, który przeniesie nas do środka zamku, gdzie od razu porozma- porozmawiamy z daną postacią, odblokuje nam się winda i suniemy się tam na dół na tą plażę. No okej, ale jak odblokować ten teleport w takim razie? Otóż musimy odblokować windę, która znajduje się tutaj na mapie. Jest to winda, która prowadzi nas na samą górę i naszym celem jest odkrycie pierwszego miejsca łaski i poprzez to nasz teleport się odblokowuje. Ale żeby nie było tak łatwo, To windę trzeba odpalić. I trzeba posiadać dwie pieczęcie. No dobra, gdzie znaleźć te pieczęcie? Pierwsza pieczęć znajduje się oto w tej fortecy, w tym zamku. Z moich poprzednich poradników e, mogliście właśnie odkryć e, te miejsce łaski, trzeci kościół Maryki. No a jeśli jeszcze nie odkryliście, jesteście tutaj pierwszy raz, to już wam pokazuję, jak tu dotrzeć. W bardzo łatwy sposób. Tu skręcamy w prawo, idziemy do góry, cały czas ścieżka. Żadna wielka trudna droga. Cały czas gnamy przed siebie koniem. Ale żeby wam pokazać dokładnie te miejsce, jak do niego dotrzeć, to transportuję się do, właśnie do tego trzeciego kościoła Mariki. Ok, i tu przybywamy na miejsce i będziecie mieli trochę przeciwników. Jeśli posiadacie miecz z poprzedniego poradnika, czyli miecz e, nocy i ognia, to tak naprawdę to są przeciwnicy na jednego strzała. Tu prawdopodobnie znajdzie się trzech żołnierzy i jedno dyniogłowy. Jak chcecie, to możecie ich wyczekać tutaj, po prostu biec sobie. Oni do, oni do was wyjdą, a wy sobie po prostu tutaj wskoczycie, na szybko przypełzacie, schodzicie z konia i tutaj też są przeciwnicy. Też są jednostrzałowi, chyba dwa szczury są do pokonania, albo jeden szczur. Tu na samej górze jest taki rycerz z tarczą, taki na trzy cztery strzały. Także nie mówię, że tu jest arcyłatwo, ale po prostu w razie czego, żebyście wiedzieli. No i oczywiście wchodzimy tutaj na samą górę. I mam tutaj skrzynkę, ja już ją otworzyłem, tu jest pierwsza pieczęć. Pierwsza albo druga, no obojętnie z której kolejności skorzystacie. Druga pieczęć jest w łatwiejszym miejscu, ponieważ jeśli sprawdzaliście moje poprzedni poradnik, czyli jak zabić śpiącego smoka, który chyba jest w tym miejscu tutaj, to oczywiście macie odblokowane, odblokowane miejsce łask nazwie, o nazwie Fort Farto. Farot, przepraszam. Wchodzimy po prostu w te miejsce łaski. I tutaj są przeciwnicy, którzy mogą wam zrobić krzywdę. To są chyba jakieś nietoperze większe albo coś takiego. Także polecam wam po prostu biec, biec sprintem do drabinki.
Szybko sprintem i tam macie drabinkę, szybko, szybko, szybko. Zostaniecie zatruci pewnie w jakimś stopniu, ale uda wam się dojść do drabinki. No i tutaj mamy kolejną skrzynkę. No i to jest druga pieczęć tak naprawdę. No i macie dwie pieczęcie. No i teraz musimy dojść do wspomnianej windy, która zostaje odpalona przez te dwie pieczęcie. Jeśli oglądaliście mój poprzedni materiał o zdobywaniu miecza nocy i ognia, to oczywiście tą miejscówkę tutaj macie odblokowaną na pewno. Przynajmniej chociaż te miejsce łaski. Tutaj był gdzieś ten miecz, ale chodzi o te samo wejście. Kojarzycie tą lokalizację, gdzie były te niebieskie gromy z nieba. Także wbijamy tutaj. Jak widzicie, tu zaraz powinny być te gromy z nieba, jak nas zobaczą. My wbijamy na konia i musimy dostać się oczywiście tutaj. Ale prawdopodobnie albo tutaj jest kładka, albo tutaj jest kładka. Już nie pamiętam. Chyba wydaje mi się, że tutaj jest ta kładka, która przeniesie nas na drugą stronę, bo tu jest taka przepaść. Wejdziemy tutaj, spróbujemy. O, już nas gromy atakują, także spieprzamy. Tak, tutaj jest taka kładka. Przechodzimy sobie. Idziemy na górę. Tu będzie takie wejście w górę. Tu możecie sobie coś kupić, jak chcecie. Tutaj jest miejsce łaski. Yy, tu, tu jest miejsce łaski. I uwaga, bo tutaj yy, będą wrogowie, którzy z katapulty chyba będą nas atakować, jeśli się nie mylę. Także uważajcie. Cały czas biegniemy do przodu. I tutaj oto w tym wejściu będzie winda. Tutaj jest miejsce łaski, sobie odpalcie. My wchodzimy do windy. Mamy dwa, mamy dwie pieczęcie, także podbijamy, unosimy medalion. Jest przerywnik filmowy. No i już jesteśmy na górze. Poczekamy, aż się skończy ten przerywnik. Dobra, można wyłączyć. Wbijamy na konia i szukamy najbliższego miejsca łaski, który zaraz tutaj się znajduje. Tuż obok jest nawet mapa, także możecie ją sobie od razu pobrać.
Tutaj jest miejsce łaski, podbijacie i teleport odblokowany. No to idziemy do teleportu, do naszego bossa. Wracamy tutaj. Wbijamy do teleportu. Dobra, teleport jest tutaj. Przenieśliśmy się, idziemy tutaj. Jeśli nie udałoby nam się odblokować tej windy, to tutaj byłoby pełno wojska, byśmy musieli się przedrzeć i to naprawdę je było bardzo trudne. Następnym krokiem było oczywiście wejść tutaj do tego miejsca, gdzie wcześniej była tu poświata, która zwiastowała walkę z bossem. Z dwoma bossami naraz tak naprawdę. Było to dla mnie arcytrudne, więc nie potrafiłem tego podołać, także opcja z windą, odblokowaniem windy była najlepsza. Tutaj jeszcze przy okazji możecie sobie odpalić miejsce łaski. No dobra, no to lecimy dalej. Teraz musimy porozmawiać z takim typkiem tam na górze. I zgadzamy się na rozpoczęcie turnieju.
Are you the festival? But now.
I lecimy do windy. I podchodzimy do tego teleportu, który przenosi nas już do potyczki z głównym bossem. Dobra, jesteśmy w miejscu, gdzie zaraz będziemy toczyć walkę z bossem. Jednak najpierw musimy zdobyć pewną moc, która pozwoli nam na łatwe pokonanie tego bossa. Gdzie zdobyć tą moc? Musimy cofnąć się. My jesteśmy tutaj, w tym miejscu. Musimy się troszeczkę cofnąć do tyłu. Tutaj jest miejsce łaski. Katedra Smoczej Komunii. Wbijamy tutaj. Tutaj będzie taki ołtarzyk, gdzie będziemy mogli zakupić smoczą moc za wcześniej zdobyte smocze serce. Z poprzedniego poradnika radziłem wam, żebyście zostawili sobie to smocze serce, także mam nadzieję, że jeszcze je posiadacie. Tu jest ołtarzyk. Rytuał Smoczej Komunii. Kupujemy. Ja już kupiłem. Ta, ta moc nazywa się Zionięcie z gnilizną. Także kupujecie tutaj, możecie, jak wam zostaje jeszcze więcej sztuk tego smoczego serca, to możecie sobie jeszcze wybrać pozostałe moce. Dla nas najważniejsza na razie jest ta. Ok, mamy tą smoczą moc, ale musimy ją jakoś odpalić. Musimy mieć narzędzie. Jeśli zaczynacie konfesorem albo jakimś astrologiem, to prawdopodobnie posiadacie w ekwipunku takie narzędzie. Może odpalę wyposażenie.
Takie narzędzie jak pieczęć palców. Jeśli nie posiadacie tego narzędzia, to musicie go kupić za osiemset run. Już Wam pokazuję, gdzie możecie łatwo zakupić te narzędzie. Narzędzie oczywiście znajduje się w lewym dolnym rogu w tej naszej bazie. U takiej babuszki możemy kupić. Wbijamy tutaj i tutaj są takie dwie babuszki. Rozmawiamy, kup. I tutaj ja kupiłem już, już, nie, już ona nie może mi sprzedać, ale za osiemset sztuk, osiemset run możecie kupić to narzędzie. No i najważniejsze, żebyście sobie e, tę pieczęć, tą pieczęć palców wsadzili sobie właśnie w ekwipunek do prawej ręki. Żebyście mieli w prawej ręk-, ręce podczas jazdy na koniu, bo podczas jazdy na koniu będziecie mogli zarażać tego naszego bossa. No bo właśnie, na czym polega ten czar? Ten czar polega na tym, że w momencie odpalenia tego czaru wychodzi taki smok i on zaraża naszego przeciwnika. I nasz przeciwnik do pewnego momentu po prostu traci życie. Użyjemy. I tak wygląda te zionięcie tą zarazą. I jak widzicie, praktycznie cały mój pasek many został na to stracony. Także podczas walki z bossem od razu ustawcie sobie manę. Po wyzionięciu tej, e, tej zgnilizny od razu doładowujecie się maną. Teraz najważniejsze też jest to, że jeśli wejdziemy przez ten teleport, to musimy wywołać jak największą liczbę naszych sojuszników. Chyba tam naokoło będzie ich pięciu. Chodzi po prostu o to, żeby byli oni naszym wabikiem, a my poprzez to będziemy mogli wykorzystać naszą moc tak, by nasz boss po prostu tracił życie. I od razu wam mówię, ja mam praktycznie zerową witalność, nie mam na sobie żadnego ubioru, więc jestem typem na jednego strzała. Więc bardzo dużo ryzykuję i prawdopodobnie bardzo dużo razy będę powtarzał ten poziom. No dobra, wywołujemy trzech pierwszych naszych sojuszników. Musimy uważać na tą strzałę fioletową, bo ona od razu nas zabija za pierwszym razem. W ogóle wszystko mnie zabija za pierwszym razem, bo jestem słaby. No właśnie. Dobra, idziemy jeszcze raz. Mam nadzieję, że nas nie zabije. Wywołujemy trzech naszych sojuszników. Raz, dwa, trzy. Uważamy na strzałę. Dobra, udało się zrobić unik. Czwarty. Czekamy. Rozwalone. Ustawiamy go sobie, żeby widzieć tego naszego bossa. I wywołujemy nasz, następnego. Unik.
Dobra. Już się zbliżają sojusznicy nasi. Dobra. Wchodzimy na konia. Nastawiamy sobie manę. Doładowanie many w razie czego. I z daleka zarażamy bossa. Uciekamy, uciekamy od niego, uciekamy. Oni mają się, sojusznicy mają go tam, z nimi się zabawiać, a my możemy sobie stać z boku i życie mu ucieka, ale nie tylko przez naszych sojuszników, ale przez zarazę, którą go zaraziliśmy naszą mocą, tą zgnilizną smoka. Motyw też jest taki, że boss pojawi nam się dwa razy. Będą dwa etapy. On poleci w górę do nieba i spadnie jak meteoryt na dół. Tutaj mamy kolejnego sojusznika. Jak spadnie na dół, to musimy jeszcze raz go zarazić. Ja wiele ryzykuję, bo mam bardzo, bo jestem tak naprawdę na jednego strzała, ale ja lubię ryzyko. Pewnie będę wiele razy powtarzał ten poziom. Także wybaczcie zacięcia. Widzicie? Poleciał do góry. Zaraz spadnie jak meteoryt. Został nasz jeden sojusznik. Musimy uważać, gdzie on tam poleci. Gdzieś leci. Sprzątnął mnie. Nie widziałem, z jakiej strony leci. Jeszcze raz. W stronę on leci. Oczywiście ja prawie go nie zauważyłem. Odradzamy przed naszych sojuszników. Odradzamy ich. Niech oni się tam biją z nim. I uciekamy, uciekamy, uciekamy. Uciekamy jak najdalej, go zaraziliśmy. Spieprzamy jak najdalej. On już umrze. On już umrze do końca. No i pokonany.
Trochę stresu u mnie było, bo ja byłem na jednego strzała, ale mimo wszystko uff, wielkie uff. Także jak widzicie, z małymi problemami, ale można oczywiście zabić tego bossa. Nie jest on co, co prawda y, łatwy, tym bardziej jeśli nawalasz się z nim tylko mieczem. Musisz mieć sporo życia, żeby sobie z nim poradzić, ale widać, jak zawsze znajdzie się jakiś sposób. Ode mnie to wszystko. Ja Was zachęcam do subskrybowania mojego kanału i lajkowania dalej. No i co? I zapraszam na moje następne poradniki. Trzymajcie się, cześć!